Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i prowadzę bloga książkowego Górowianka. Dzisiaj spotkanie z książką Karoliny Malinowskiej Pozimnie. Jest to powieść o e, Karolinie. Jest taki zbieg okoliczności, że bohaterka i e, autorka mają to samo imię. E, to sprawia takie wrażenie, że jest to opowieść właśnie o e, przeżyciach e, autorki, ale ja bym raczej nie utożsamiała tego, e, tych doświadczeń. Pozimnie jest opowieścią o silnej kobiecie przedsiębiorczej, która e, miała dużo marzeń, e, chciała e, spełniać, realizować różne pomysły na swoje życie. Była bardzo pracowita. Wybrała się na studia do wielkiego miasta, tam skończyła je, założyła firmę, później zmieniały jej się pomysły na firmy ze względu na zapotrzebowanie rynku. No i pewnego dnia zbankrutowała. Na początku nie wiemy oczywiście, dlaczego do tego doszło, bo później oczywiście, później nam się to wyjaśni, ale nie będę Wam zdradzała tajemnic, bo e, zepsułabym Wam całą przyjemność z czytania. E, zagubiona w tym swoim niepowodzeniu bohaterka wraca na wieś do rodziców. E, tam czekają na nią pretensje, że w czasie studiów nie zajmowała się rodzicami. No trudno zajmować się rodzicami i próbować e, studiować i jednocześnie później e, spróbować przetrwać na rynku pracy i jeszcze zajmować się starszymi rodzicami. Robiła to siostra, która znajdowała się na miejscu i ona, czując ten ciężar opieki, czuje się w pewien sposób sfrustrowana. Może też czuje się sfrustrowana ze względu na zazdrość, to, że siostra odważyła się wyjechać poza małą miejscowość, że chciała skończyć studia i jej się to udało. No i te relacje właśnie z tego powodu wyglądają bardzo kiepsko. A kiedy dochodzi do tego, że nasza bohaterka ma całe mnóstwo długów, wraca do domu z takim bagażem niefajnym, zaczynają się pretensje, walki, przepychanki. I w wyniku tych przepychanek ona musi przeprowadzić się do jeszcze innego domu, domu, domu wcześniejszego siostry, który może, może zamieszkać tymczasowo. A po śmierci rodziców jedyne, co jej ratuje, to wynajęcie domu po rodzicach. Akurat jej kryzys zbiegł się z początkiem pandemii, więc Nie ma żadnej absolutnie możliwości podjęcia pracy. Pozostaje sama sobie, bez, praktycznie bez środków do życia i z wielkimi długami. I tylko jedynie z dachem nad głową, który ofiarowała jej siostra, która jej nie lubi i chciałaby się jej jak najszybciej pozbyć. Karolina musi znaleźć jakieś miejsce dla siebie. Trudno to zrobić. I jej codzienność toczy się wokół szukania sensu życia. Co jakiś czas ucieka na łono przyrody. I tak wędrując na tym łonie przyrody, natyka się na dom na odludziu. W początku myśli, że jest to dom opuszczony. Pierwszy, drugi, trzeci raz ogląda go. Okazuje się, że mieszka tam, że ktoś tam mieszka. E, pewnego razu traf chciał, że, trafił, że akurat deszcz intensywnie padał i ona zmoknięta e, poprosiła o e, schronienie właśnie w tym domu. No i tu zaczyna się e, jej przygoda e, w nowym miejscu. Bo od deszczu e, do prośby o przygarnięcie tak naprawdę jest niewielki krok. Domostwo jest dziwne, bardzo dziwne, wręcz odpychające można byłoby powiedzieć. W środku nie ma luksusów, jest brud, smród i chłód. A mimo tego Karolina chce tam mieszkać. Jest to dla niej pewnego rodzaju oaza spokoju, możliwość ucieczki od y, wszystkich problemów dotyczy-, dotychczasowych. E, do tego mieszkańcy y, tego domu mają dziwne relacje. Można powiedzieć, że patologiczne zależności. E, oboje w jakiś sposób, dwóch mężczyznów, których poznaje od razu, w pewien sposób są uzależnieni od alkoholu, w pewien sposób są uzależnieni od e, wzajemnej przemocy. Co z tego wyniknie, musicie się przekonać sami. E, zapewniam Was, że jest to powieść e, nie tylko o przemocy, ale też o miłości, o tym, w jaki sposób można budować relacje, tego, że można jednak e, w ludziach, których pozornie oceniamy e, jako złych, zobaczyć coś dobrego i odkryć, że e, ich los po prostu nie oszczędzał. Polecam i do zobaczenia.